Cześć, mam na imię Julia i witam Was na kanale Książkomaniaczka. Przychodzę dzisiaj do Was z aktualizacją czytanych przeze mnie serii oraz serii, które udało mi się skończyć. Zacznę tradycyjnie od serii skończonych. Pierwszą z nich, którą tutaj mam, jest to seria z literatury dziecięcej przez młodzieżową, czyli Szczypta Magii Michelle Harrison. Tutaj mam akurat ostatni tom, czyli Plątaninę Zaklęć. Ogólnie cała seria mi się bardzo podobała, natomiast no, nie da się ukryć, że ten pierwszy tom był taki najlepszy. Kolejną książką, którą skończyłam i serią tym zarazem była trylogia Licaniusa Jamesa Islingtona. Tutaj też mam trzeci tom, czyli Blask Ostatecznego Kresu. To była wspaniała podróż, wspaniała seria, która gdzieś siedzi mi w głowie i będzie pewnie siedzieć jeszcze bardzo długo. I na pewno z chęcią będę do niej w późniejszych latach wracać. Wilki Arazan, czyli 17 już tom Zwiadowców. Też póki co skończona przeze mnie seria, natomiast wiem, że Flanagan może jeszcze coś napisać, więc póki co jestem na bieżąco. Udało mi się też skończyć w porównaniu do filmu pierwszego z tej serii cykl Archiwum V. Schwab, czyli oczywiście Mroczną Kryptę składającą się z dwóch części. Teraz po czasie już tak dobrze tej książki nie pamiętam, natomiast no, może nie pamiętam wszystkich szczegółów, natomiast jest to moim zdaniem póki co najlepsza książka Schwab, którą do tej pory czytałam. Kroniki Olchy, czyli Dłoń Króla Słońca, J.T. Greathouse. Wiem, że ma wyjść w tym roku drugi tom, ale póki co z tym autorem jestem na bieżąco, więc tylko się cieszyć. Też mi się bardzo ta książka podobała. Kontynuuję swoją przygodę z Adamem Silverą. Skończyłam Krąg Nieskończoności, czyli jak na razie dylogię Syn Nieskończoności i Pogromca Nieskończoności. Jak wiecie, czytałam to na maratonie w tym roku. Kończyłam tę serię. No i cóż, chętnie bym jeszcze coś z tego uniwersum Silvery przeczytała.
Następna książka z skończonych serii to Gołąb i wąż Shelby Mahurin. Udało mi się przeczytać też dwa kolejne tomy, skończyć tę trylogię, która no <laughs> znowu wszystkie te serie, które tutaj mam jako skończone, w większości no bardzo mi się podobały, żadna mnie jakoś tam specjalnie nie zawiodła, choć do niektórych mam takie mieszane uczucia, bo po prostu mogłam też ich nie do końca zrozumieć. Coś, co czytałam w czerwcu, natomiast no wiadomo, że nie będzie z tego wrap-upa, więc Wam tutaj to pokazuję. Udało mi się skończyć cykl Arystoteles i Dante. Mam tutaj drugi tom Arystoteles i Dante przepadają w tonie życia Benjamina Alire Sáenza. Ten tom jeszcze bardziej mi się podobał niż pierwszy. Wręcz mam wrażenie, że ten autor z każdym poziomem tutaj, z każdym tomem po prostu ten poziom jego umiejętności wzrasta. No i mam tutaj oczywiście dalsze losy Ariego i Dante, które dzieją się w tle, jakby panuje epidemia AIDS, więc jest to bardzo momentami poruszająca, trudne strasznie problemy książka, ale z drugiej strony dalej, dalej czuje się to ciepło, ten taki ciepły kocyk nadal ta książka po prostu zachowuje w porównaniu do poprzedniego tomu. I teraz przechodzę do dwóch serii, które zaczęłam i skończyłam w tym roku. I będą to dwie książki pani Anety Jadowskiej. Pierwszą z nich jest Dziewczyna z dzielnicy Cudów, czyli cykl o Nikicie, który strasznie mi się podobał. Wręcz Nikita, jej postać podoba mi się dużo bardziej niż Dora. I kolejna też książka, która opowiada przygody Nikity, to Afera na tuzin rysiów i kroniki, cykl kronik sąsiedzkich. Udało mi się też skończyć te tomy opowiadań, które widzicie za mną w prawym górnym rogu w tym miesiącu, więc mam tą serię zaliczoną. I dwie ostatnie serie, które mam w domu skończone, bo to jeszcze nie wszystkie. Pierwszą z nich jest Kraina Nocy, czyli cykl o Hazelwood Melissy Albert. Ten tom był też dobry, równie jak pierwszy, ale minimalnie jednak czegoś mi tam w niej po prostu zabrakło. Troszkę odstaje poziom od tego, co było w pierwszym.
I skończyłam też serię Powieści na dobranoc dla młodych buntowniczek. Przeczytałam ostatni tom z tej serii, czyli 100 historii niezwykłych Polek Sylwii Hutnik. Też bardzo Wam polecam te książki, są takie króciutkie życiorysy różnych kobiet, które mogą zawsze człowieka zainspirować. I teraz oprócz tego, co udało mi się skończyć. Cykl Zmroku Petera Vibreta, czyli dwie księgi Pustynnego Księcia. Przyjaciółki od serca Anny Haber, na które składają się Do wesela się wyrobię i Miejmy do tego dystans. Cykl Hype Marcela Mossa. Tutaj też udało mi się przeczytać nasz pierwszy rok, gdyż mój ostatni miesiąc czytałam w zeszłym roku. Ukryte dziedzictwo Ilony Andrews. Przeczytałam już, a w zasadzie przesłuchałam Pożogę, więc jestem na bieżąco z tomami wydawanymi po polsku. Wiem, że jeszcze będą, że są 4 tomy w tej serii, natomiast no jeszcze nie wiem, czy Fabryka Słów będzie je wydawać i kiedy, więc póki co jestem na bieżąco. Udało mi się skończyć Księgę Całości Feliksa Wukresa. I to jest ta seria, której ja nie do końca rozumiem, prawie już jej nie pamiętam. Trochę się na niej zawiodłam, mimo że starałam w miarę gdzieś tam z niektórymi bohaterami byłam związana, więc no taki mocny średniaczek. Udało mi się też skończyć z serię z tematyki takiej literatury wojennej, czyli Tatuażystę z Auschwitz. Oprócz tego skończyłam Atramentowy Świat Cornelii Funk. I jeszcze mam kilka serii. Pierwszą z nich jest The Books of Ambha Taszy Suri, czyli ostatni póki co tom Kraina Popiołu. Cykl demoniczny Petera Vibreta, który otwiera Malowany Człowiek. Seria niefortunnych zdarzeń Lemony Snicket. W końcu udało mi się przeczytać tę serię, skończyć. Udało mi się znaleźć w bibliotece ten 11. tom, który był po angielsku wszędzie dostępny. I w końcu mam tą serię za sobą, która nomen omen bardzo mi się też podobała. Jestem też póki co na bieżąco z serią o Hubercie Meyerze Katarzyny Bonny.
Znów wracamy do Flanagana. Jestem też na bieżąco z drugą jego serią, czyli z Drużyną. I ostatnia seria, którą udało mi się skończyć, to Dwór Cierni i Róż Sary J. Maas. Przeczytałam oczywiście Dwór Srebrnych Płomieni. No i teraz serie, które mam zaczęte. Na szczęście jest ich tyleż samo dużo, co skończonych. Pierwszą, którą tu mam, to cykl o Robercie Langdonie, który otwiera książka Anioły i Demony Dana Browna. No, tu w większości tych serii, jeśli będziecie widzieć, że się powtarzają z tamtego filmu, no powtarzają się, bo nie zdążyłam w ogóle do żadnej z nich siąść, więc jestem na tym samym etapie, co byłam wtedy. Przeczytałam w tym roku też pierwszy tom Klanów Obdarzonych Gracie Kim. No i został mi jak na razie ostatni Opadły Księżyc, natomiast no muszę go <laughs> dopiero co kupić, żeby przeczytać, bo z tą serią pójdzie szybko, żeby ją skończyć. Tak samo jak z Tajemnicą Dąbrówki, bo o ile drugi tom przeczytałam, tak już w maju wyszedł tom trzeci Tajemnica Ognia i też się muszę w nią zaopatrzyć, żeby być z tą serią na bieżąco. Cykl Księgi Przodka Marka Lawrence'a. Tu mam drugi tom, brakuje mi trzeciego, który jest praktycznie nigdzie niedostępny, więc nie wiem, kiedy tę serię skończę. Przeminęło z wiatrem. Jestem cały czas na tomie trzecim, a jeszcze Scarlett po drodze. Heimskringla na razie znowu przeczytałam tylko wstęp, jeszcze 3 tomy mi zostały. Dwie książki Louisy May Alcott. Muszę przeczytać Róże w rozkwicie, żeby skończyć Ośmioro kuzynów i dwie części następne Małych kobietek, bo Dobre żony mam za sobą. I ostatnia książka z zaczętej serii, którą mam w domu, to Stara zbrodnia nie rdzewieje Iwony Banach. Też jeszcze 2 tomy mam przed sobą. Oprócz tego Kroniki Krwi i Mroku Katarzyny Wycisk, Katedra w Barcelonie Ildefonso Falconesa, 3 metry nad niebem Federico Mocchi, Materia Prima Adama Przechrzty, Cykl Avalon Marion Zimmer Bradley, cykl Montana Lisy Jackson, Kroniki Abisyńskie Mosesa Isegawy, Samotność w sieci Janusza Leona Wiśniewskiego, Shantaram Gregory'ego Davida Robertsa, Ulysses Moore Pier Domenico Baccalario, Zmierzch Stephenie Meyer, Opowieści z Narnii C.S. Lewis, Zabić Drozda Harper Lee, Magiczne Drzewo Andrzeja Maleszki, Creekwood Becky Albertalli i ostatni tom, Leohares Jakuba Szamałka, Sagę o Lipowie Katarzyny Puzyńskiej, Medicus Noaha Gordona, Więzień Labiryntu Jamesa Dashnera, Wojownicy Erin Hunter, Vespasian Roberta Fabri, Szeptem Becky Fitzpatrick, Zaklinacz Tarana Matharu, cykl Metro Dmitrija Glukowskiego, Kroniki Mroku Kelkade i to wszystko. To są wszystkie moje serie, które mam do tej pory zaczęte. Oczywiście na pewno jeszcze do końca roku ta lista się będzie dynamicznie zmieniać. Natomiast póki co to wszystko. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmie. Cześć!